Więc Shiba Inu is me Kira the Wolf i no. I to będzie mój pierwszy gameplay z The Wolf. I no. Ja już go próbowałam nagrać w tamtym roku, ale coś mi nie pykało. Więc teraz przejdźmy do rozgrywki. Dobrze, oczywiście nie gram na PvP. Jestem dziwna. Potem będę się dziwiła, czemu nikt nie ogląda moich gameplayów. Ale walić to. W ogóle to jak widzicie, w sumie level odbloknę. Mam nadzieję, że co chwilę nie będę wychodziła z The Wolf. W sumie to mogłam jednak się przenieść na Green Hills, bo tam jest mega dużo zwierząt. Ale jednak postanowiłam się przenieść tu. Do Wild Tundry. O, mam questa z nimi. Zarąbiście. Tylko 19? Jest ich mega dużo przecież. Ale pewnie już będzie mniej. Że rzadziej będzie idzie je spotkać. Coś, nie wiem. Przepraszam, że gadam, jakbym była jakaś kurde pijana, ale no. Dobrze. Dawajcie mi je wszystkie. Kurde. Ja mam nadzieję, że ten gameplay w ogóle ujrzy światło dzienne, bo no. Pingwiny jakieś te inne dziadostwa. O, Rysiek. Ryszard, ty draniu. Kiedy oddasz rower? Eluwina. Ty siniaro, ty. Jest gdzieś brat twój w pobliżu? Dobrze, mnie to nie obchodzi. Więc będę questa wykonywała. Dobra, coś tu jest przy wejściu. A, to są tylko lisy polarne. Czekaj. Nie, mi się przywidziało, że one nie mają oczu. Trauma z mojego starego telefonu. Żadne zwierzę nie miało oczu. I no. Dobrze, zabiję go, będę miała do levelka expa.
O, niedługo są jeszcze zwierzory moje do questa. Ty. A ja tracę czas na zabijanie lisów. Brawo ja. O, jest nawet ich więcej niż jedno. Zarąbiście. Czekaj, co jeszcze mam do quest z tymi? Jezu, zabiją mnie, jakie dresiarze jedne. Zabiły mnie. Dresy jedne. O kurwa. O kurwa, dwa tygrysy. WTF? Jakieś gwiazdeczki i inne te pierdolniki. Mam nadzieję, że te się do mnie nie zbliżą. Dobrze, umierać mi wszystkie. Nie lubię was bardzo, lol. No i zabiły mnie dresiarze. Ja jestem takim nubem, że nie. Innych w The Wolf takie o zwierzątka to na hita lecą u takich osób, a u mnie to jestem przez takie zabijana. O dobra, to mnie nie obchodzi zbytnio. A może jednak trochę? Dobrze. Umieraj. Ty też umieraj. Zajebiście. I zużyłam jakiś gówniany atak niepotrzebnie. Jeluwina. Dobra, ja się może do tygrysów nie będę sama zbliżać, bo jeszcze mnie coś... Tak, z tygrysem sobie sama nie umiem zbytnio poradzić. No dobra, spróbuję. Eluwina, tak każdy dzień się mój zaczyna. Eluwina. Sobie... Nie. A Siberian Tiger. Syberyjski. Dobra, i tak cię zabiję. To znaczy was zabiję. Gdzie jest jakiś czempion w pobliżu? Czemu tego na mapce nie zaznaczyłem? Kurwa, ty mendo. Idę do ciebie. <laughs> Jaki oberwał skurwesyn. Dobrze. Podreperuję sobie trochę HP. Mimo że te już mają mało i mogłabym wykończyć szybko. Ale okej. Nie, ten drugi ma dużo w miarę. Będę się z nim napierdalać. No, zdupiłam ten atak. Ale przynajmniej już mniej mi do levela. Co ode mnie uciekasz? Ty kurde, ty jedna ty. Ty foko.
No i nie uciekła, została zabita. Dobrze, dobrze. Coś tam jest do questa, do questa, do questa. Jest. Są te surykatki białe jakieś. Ja nie wiem, co znaczy. Miałam chujowo nie uczono angielskiego. Że nawet mnie nie uczono, co znaczy husband albo wife. Musiałam sama się dowiedzieć. I mam powód, żeby ustawiła sobie ten filmik jako dla dorosłych. Jej, przeklinam. To idzie dobrze. Jest po drugiej stronie, ale chyba ta... No właśnie, tak się nie wespnę. Nie wspione. Nie wespnę, czy jakoś tak. No i gdzie jest? Jest ten większy zwierząt do questa. No muszę iść tak do tych mniejszych, bo ten większy nie... Wiem gdzie jest, ale nie wiem. Dokładnie tak. No odpierdol się ode mnie, ty. Naprawdę. Tak nie mogę przejść. No tak nie mogę przejść. No i gonią mnie dwa dresy kolejne. Lisie, lisu, ratuj. Ratuj, poratuj 2 złote. No i trochę HP straciłam. Trzeba je sobie odnowić. W ogóle jakie dziwne rzeczy na czacie się dzieją. Nie nie odchodź! Dobra, pójdę, może będzie coś dużego do levela. Co to kurwa jest? Czym ty kurwa, kurwa ulana jesteś? Elephant Seal Champion. Ja się nadal nie umiem do tej wody przyzwyczaić zbytnio. Tylko ładna jest. U mnie na telefonie była gówniana. No i tylko ja i jakiś przydupas jest. Czekaj, gdzie straciłam HP? Przecież się zrespiłam. O kurwa. <laughs> Boże, kurwa. No i zabił mnie, kurde, na kilka hitów. Ledwo co przyszłam, już zginęłam.
Cała ja po prostu. Tak działa moja działalność. O dobra, może pułapkę na nią zostawię. Pułapeczka. Masz tu pułapkę. Kurde. A tak <laughs> zrobił to się z nim. No i zabił mnie. Więc po prostu wszyscy będą tu z chwilą umierać. No i gdzie on jest? Alfonsie. Ty kurde, jeden ty. Ja chciałam go bardzo pokonać, to był czempion. Mam nadzieję, że mi pozwolą wrzucić na tuby 10-minutowy film. A dobra, on był blisko. Po prostu jestem dziwna i nie umiałam go znaleźć, lol. Dobrze, tu pułapeczka. Pułapeczka. Kurde. Jeszcze mnie zabił na hita. Pułapeczka nie podziałała i mnie zabił. Jeziorko. Dobrze, tu są liski, ale mnie nie obchodzą liski. Dobrze, jestem na tyle daleko. Hej, hej, chodź, chodź, dalej, dalej. Do mojej pułapeczki. Wszedł, wszedł? No nie wszedł, skurwesyn. No chodź, chodź, Mendo. <laughs> To jest nie fair. Żyje. No i czemu mnie nie obchodzisz, Mendo ulana? Jeszcze mnie będzie ścigać jakiś dresiarz kolejny. Gąski w ogóle. Tu gdzieś Ryśka słyszę. Gąska mnie pobiła, teraz mam depresję. Dobrze. Nie to. Nie to. Chcę mieć więcej HP. <coughs> Jalowina. Dobra, coś się tam pali. Są surykatki do questa. Nie. Nie ma skurwysynie. Moje surykatki. Majne, majne, majne.
Jeszcze wyzywam wszystkich was skurwysynów. Ja przepraszam, skórze. Nikogo z moich widzów ani coś nie wyzywam skurwysynów. Chyba. Nie wiem w sumie. Nie wiem, czy w ogóle ktoś mnie ogląda. Jezu, miało trwać 10. Trwa 12. Dobra, szybko skończę tego questika, to jeszcze tego. No i gdzie one są? Gdzie są? Surykaty. A dobra, tu są. Pewnie już skończę zaraz tego questa. Nie pamiętam, ile miałam i nie chcę się. No, skończyć powinnam, bo trzy jeszcze tu są chyba. No dokładnie. Dziękuję. Mogę teraz. Quest complete. 5 jeans. Czekajcie, muszę. I tyle. Podwoję sobie i elo.